Ja wiem, że to jest takie bardzo hura optymistyczne i bardzo takie łechczące ego, że mówimy, że mamy świetnych bramkarzy, ale gdyby się tak temu przyjrzeć, to myślę, że poza Wojtkiem Szczęsnym, który gra w najlepszych klubach świata, czy poza Jurkiem Dudkiem, który grał w Liverpoolu, wygrał Ligę Mistrzów, to my nie mamy bramkarzy w topowych klubach. Mamy dobre bramkarze na poziomie europejskim, ale nie mamy bramkarzy w topowych klubach. Uważam, że bramkarzem jest się tak dobrym, w jakich klubach będzie się grało, bo ja na przykład dorastałem i oglądałem Artura Boruca, który grał w Lidze Mistrzów z Celticiem, ale to był tylko Celtic. To nie był klub pokroju Liverpool, Manchester United. To ja nie chcę ujmować Arturowi Borucowi, prawda? Nie chcę ujmować żadnemu bramkarzowi, o którego teraz bym z nazwiska wymienił. Nie o to chodzi. Ale my postrzegamy naszych polskich bramkarzy z przeszłości jako legendy światowego futbolu, ale ja mam wrażenie, że tą polską szkołę bramkarstwa to wykreowaliśmy my sami, ten frazes, że Polska bramkarzami stoi. No okej, jeszcze Józef Młynarczyk wygrał Ligę Mistrzów z Porto, prawda?
Prawda, brawo.
Czy się pomyliłem? Brawo. Więc mówimy o takich, jeżeli mówimy o czymś wyjątkowym, to mówmy też o wyjątkowych gdzieś tam osiągnięciach, prawda? Więc ja uważam, że jestem bramkarzem dobrym, na pewno w dobrym wieku. To jest mój jeden z dużych atutów. No i a czy będę bardzo dobrym, to czas pokaże. No muszę dołączyć do jeszcze lepszego klubu, żeby się móc mianować bardzo dobrym bramkarzem, więc bardzo bym sobie tego życzył i wszystko będę robić ku temu. Na razie jestem dobrym, solidnym bramkarzem, top 5 Ligi Europejskiej, tak? Więc to tyle i aż tyle.